Trzy, dwa, jeden, zero. Mówimy.
Cześć moi drodzy. Chciałabym, abyście docenili, że w czasach kwarantanny koronawirusa mam makijaż i wyszłam z piżamy. Dlatego bardzo, bardzo proszę o falę serduszek, być może nawet udostępnień, jeśli będzie yy, sens. Pierwszy raz będę robić ciasto z fasoli i mamy tutaj fasola z puszki. Jedna puszka czerwonej fasoli została wymyta, wypłukana, a nawet osuszona, jak radziła Angelika mamadżerka kropka p l. Pozdrawiamy, bo to jej przepis. Dwa banany, niestety my mamy półtora. Dlaczego mamy półtora banana, a nie dwa? Nie mam pojęcia. Dwa jajka, cukier, kakao, proszek do pieczenia i
Olej.
mąka ziemniaczana i olej. To wszystko musimy zmiksować w Thermomixie i będziemy błagać, żeby to było dobre. Czy ciasto z fasoli może być dobre?
Tak.
Sprawdźmy to.
Banany.
Teraz wsypujemy dwa banany. Cukier, kakao, proszek do pieczenia, mąka ziemniaczana. Dwa jajka. Chcesz dać na minuty?
Nie.
To daj na pięć minut. Pięć minut. To tylko pięć minut. Dobra, na sześć. No to dawaj. Masa musi być kremowa. No to by nam wyszło, co? Mhm. Ym, to ciasto wkładamy na sześćdziesiąt minut y, do piekarnika nagrzanego na sto dziewięćdziesiąt stopni.
Drodzy widzowie kanału Jasiu T V, chcieliśmy powiedzieć, że to bardzo dziwne ciasto z fasoli jest, Jasiu, jakie? Dobre czy nie?
Bardzo.
Bardzo dobre czy bardzo niedobre?
Bardzo dobre.
Też jak sądzę. Pozdrawiamy Was.